Hej, czy ktoś ma ochotę na klasyczny maraton Sonika dziś wieczorem? Myślę, że odkurzymy starą konsolę i przeżyjemy trochę dziecięcej magii.
Oczywiście, Szymon. Nie mogę się doczekać, żeby ponownie odwiedzić te kultowe strefy i sprawdzić, czy nadal pamiętam wszystkie tajne ścieżki i ukryte skrzynki z przedmiotami.
Możesz mnie wpisać. W zeszły weekend znalazłem swoją starą wkładkę Sonic zakopaną w pudełku z przypadkowymi kablami, więc to idealny moment.
To świetna wiadomość. Założę się, że nadal działa. Te starsze wkłady były praktycznie niezniszczalne, chociaż czasami musieliśmy w nie dmuchać, żeby pozbyć się kurzu.
Tak? To zawsze była metoda napraw wszystko, nawet jeśli to był głównie mit. W każdym razie podłączyłem konsolę do telewizora. Włączmy ją i zobaczmy, czy wszystko nadal działa.
Trzymam kciuki, żeby się dobrze uruchomiło. Nadmiar nostalgii. Nadchodzimy.
Jestem podekscytowana. Szymona muzyka zawsze sprawia, że znów czuję się jak dziecko. Zwłaszcza ten motyw przewodni Green Hill Zone.
Pozwól mi wziąć kontroler i nacisnąć start. Logo wyskakuje. Tak, ten stary dzwonek gra. Wygląda na to, że jest dobrze.
Super! Podczas gdy ty będziesz ładować menu główne, ja przyniosę jakieś przekąski. Mam popcorn, chipsy, może jakieś cukierki w szafce. Coś konkretnego, co chcecie?
Zimny napój gazowany, jeśli mamy. I chętnie wezmę garść chipsów.
Woda dla mnie, dzięki. Pozwolę animacji intro grać. Trochę podoba mi się ta oldschoolowa grafika pikselowa, której użyli. To było trochę dziwne. Widziałeś to migotanie przed chwilą?
Tak, ekran zdecydowanie się zepsuł na sekundę. To pewnie tylko trochę kurzu na złączach kartridża.
Możliwe. Albo może stare kondensatory konsoli szwankują. Nie martwmy się, jeśli to tylko chwilowa awaria.
Prawda. Wciśnijmy start i miejmy nadzieję, że się nie zawiesi.
Oto przekąski. Rozgośćmy się. Najpierw sprawdzę, jak ci pójdzie na tych poziomach, Szymon. Jeśli uda ci się zachować wystarczająco dużo pierścieni, aby dostać się do tych etapów bonusowych, będę pod wrażeniem.
Zrobię co w mojej mocy. Zaczynam nową grę.
Czy ktoś jeszcze to zauważył? Ekran jakby się zatrzymał, a duszek Sonika wyglądał dziwnie.
Tak, gra zacięła się na ułamek sekundy. To niezwykłe, nawet w przypadku starszych kartridży.
Muzyka w tle zwolniła, a potem znów przyspieszyła. To zdecydowanie nie jest normalne.
Zobaczę, czy przycisk resetowania pomoże. Czekaj. Nie odpowiada.
Jesteś pewien? Spróbuj nacisnąć jeszcze raz.
Jest całkowicie zablokowany, jakby się zaciął.
To dziwne. Nawet jeśli kartridż był uszkodzony, powinniśmy móc zresetować konsolę.
Z każdą sekundą robi się coraz straszniej.
Może to skok napięcia albo coś. Sprawdź, czy przycisk zasilania też się zaciął. Nie, to też nie działa. To tak, jakby konsola była zablokowana na miejscu.
Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Ludzie, rozumiecie mnie?
Czy to był próbka głosu? Nie ma mowy, żeby to była część oryginalnej gry.
Brzmiało dziwnie czysto, niemal nowocześnie, jakby nie pochodziło ze sprzętu z lat 90.
Być może to jakiś ukryty mod, ale wątpię.
Dlaczego włamałeś się do naszej domeny?
Czy Sonic właśnie zwrócił się do nas bezpośrednio? Do naszej domeny? To takie dziwne.
W starszych grach Sonic nigdy nie miał pełnych kwestii dialogowych, tylko sporadyczne dialogi tekstowe w późniejszych wersjach.
To nie ma sensu.
Wkroczyłeś w coś, czego nie rozumiesz.
Ekran migocze jeszcze bardziej.
Obraz zniekształca się wokół postaci Sonika, niczym wirujący portal.
Czuję dziwny szum w powietrzu, jakby włosy na moich rękach stanęły dęba.
Czuję coś przyciągającego, jakby powietrze przyciągało mnie bliżej ekranu.
To niemożliwe, a jednak ja też to czuję.
Wszyscy, chwyćcie się czegoś, stolika kawowego, kanapy, czegokolwiek.
Granica została otwarta.
Nie wytrzymam, Szymon.
Moje nogi zsuwają się w kierunku telewizora.
Nie, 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 zostań z tyłu!
Szymon, Oliwier!
Wszystko robi się czarne.
Szymon, czy wszystko w porządku? Proszę, obudź się.
Huch, kręci mi się w głowie. Gdzie jesteśmy?
Rozejrzyj się. Olbrzymie pętle, pagórki w kratkę, palmy z mechanicznymi pętlami. Wygląda to jak Green Hill Zone w prawdziwym życiu.
Niebo jest tak nieszymonowicie niebieskie, a trawa jest nieszymonowicie żywa. Nic z tego nie wygląda jak standardowa rzeczywistość.
Czy właśnie zostaliśmy wciągnięci w świat gry? To brzmi śmiesznie, ale oto jesteśmy.
Czuję zapach trawy. To nie sen, a jeśli tak, to jest nieszymonowicie szczegółowy.
Nie widzę naszego domu, konsoli ani niczego, co rozpoznajemy z domu.
To jest surrealistyczne, co teraz zrobimy?
Może znajdziemy Sonika. Najwyraźniej to on do nas mówi, albo coś.
Albo to, albo znaleźć wyjście. Nie możemy tu zostać na zawsze.
Wkroczyłeś do naszego wymiaru.
Sonic, czy ty naprawdę jesteś tu przed nami?
Wyczuwam cię, choć twoja obecność jest destrukcyjna. Strefy nie witają intruzów, zwłaszcza ludzi.
Nie wybraliśmy tego. Błąd lub coś innego nas wciągnęło.
Chcemy wrócić do domu.
Następnie poszukaj portalu, który może być jeszcze otwarty. Głębiej w Marble Zone plotkuje się, że jest brama. Ale to nie będzie łatwe.
Jak jest strzeżone?
Obrońcy mojego świata widzą w was outsiderów, prawdopodobnie zagrożenie. Będą próbowali was powstrzymać.
Świetnie, więc wrogowie tego poziomu mogą nas ścigać.
Czyż nie jesteś bohaterem, który pomaga ludziom w niebezpieczeństwie, Sonic?
Moja walka toczy się z Eggmanem. Ludzie nie są moim głównym zmartwieniem, ale jeśli naprawdę chcesz wyjść, kieruj się na wschód, aż dotrzesz do jaskiń lawowych.
Cóż, zniknął. To zdecydowanie Sonic, którego znamy, szybki jak błyskawica.
Powinniśmy skorzystać z jego podpowiedzi. Ruszajmy na wschód.
Spójrz na te pływające pierścienie. Są rozrzucone jak w grze. Może nadal mają tu jakąś funkcję.
Możliwe. W grach pierścienie chronią cię lub dają ci energię.
Spróbujmy złapać kilka. Może pomóc, albo przynajmniej nie zaszkodzi.
Przejdę do tej platformy. Wow, ona dosłownie porusza się w górę i w dół.
Uważaj, nie popełnij nagłych błędów.
Czuję się jak iskra elektryczności, a potem znika. To było zdecydowanie dziwne.
Więc to nie jest po prostu przedmiot kolekcjonerski unoszący się w miejscu. Ma trochę energii.
Jeśli cały świat będzie przypominał poziom Sonic, musimy spodziewać się trudnych skoków, wrogów i mechaniki pierścieni.
Słyszę niski mechaniczny szum. Wszyscy stańcie za tymi dużymi palmami.
Myślisz, że to coś patrolującego? Wyglądają jak drony Robo-Eggmana.
Prawie słyszę, jak wirują. Zdecydowanie są na etapie wyszukiwania.
Zachowajmy ciszę.
Wykryto niezidentyfikowanych ludzi. Trwa nawiązywanie kontaktu.
Zauważyli nas, musimy się ruszyć.
W dół tego zbocza.
Uważaj, ogień laserowy.
Tabelka prawie otarła mi się o ramię.
Biegnij dalej. Za tą formacją skalną jest wejście do tunelu.
Wpełzaj do środka szybko.
Tutaj jest ciemno. Oliwier, masz latarkę w telefonie?
Tak, ale wątpię, że będziemy mieli jakiś sygnał.
To było przerażające. Drony po prostu przelatywały nad nami.
Moje serce wciąż wali.
Kontynuujmy. Musimy wkrótce znaleźć Marble Zone.
Sonic powiedział, że to niedaleko jaskiń lawowych. To prawdopodobnie głębiej pod ziemią.
Przynajmniej drony nie podążają za nami.
Halo, ludzie, tutaj!
Tails? Dwuogonowy lis z gier Sonic?
Rzeczywiście to ja. Sonic wspomniał o niezwykłym zakłóceniu. Jacyś obcy wkroczyli do naszego wymiaru.
Pomożesz nam, czy nas wydasz?
Nadal się zastanawiam. Jeśli nie chcesz zrobić nic złego, może pokieruję cię drogą, która prowadzi na zewnątrz.
Tak, chcemy wrócić do domu. Zostaliśmy tu przypadkowo wciągnięci.
Więc szybko za mną. Roboty Eggmana patrolują ten region nieustannie. Uważaj. Podłoga może się zawalić w miejscach, gdzie magma jest blisko powierzchni.
Mówisz poważnie? Lawa jest teraz praktycznie pod nami?
Brzmi jak Marble Zone.
Jeśli ci się uda, znajdziesz komnatę wyjściową. Legendy mówią, że może otworzyć portal do innych wymiarów. Prawdopodobnie do twojego świata.
Doceniamy twoją pomoc, Tails.
Trzymaj się blisko. Ta strefa jest pełna zagrożeń. Wzbierająca lawa, rozpadające się platformy, ukryte pułapki.
To jest intensywne. To zdecydowanie Marble Zone, które znamy z gry, ale o wiele bardziej realne i niebezpieczne.
Jeden fałszywy krok i jesteśmy spaleni. Działajmy powoli.
Tails, masz jakieś sugestie odnośnie skrzyżowania?
Uważaj na czas platform. Jeśli jedna zatonie, przeskocz na następną. Poruszaj się szybko, zanim upał je zagniecie.
Okej, idę. Życzcie mi powodzenia.
Będę tuż za tobą.
Uf, to było za blisko.
Wszystko w porządku?
Tak, tylko trochę przerażona. Ruszajmy dalej.
Gdy dotrzesz do tej półki, wejdź po kamiennych schodach. Powinieneś wyjść bliżej powierzchni. Podobno łuk bramy znajduje się w pobliżu starych ruin.
Idziesz z nami?
Muszę pomóc Sonicowi śledzić Eggmana. Powodzenia. Mam nadzieję, że znajdziesz drogę do domu.
Dziękuję.
Zróbmy to. Po tych schodach, dobrze?
Tak. Im wyżej, tym powietrze wydaje się mniej gorące.
Widzę światło dzienne, nareszcie poza strefą lawy.
To muszą być ruiny, o których wspomniał Tails. Spójrz na ten gigantyczny łuk.
Jest ogromny, pokryty glifami, które do złudzenia przypominają niektóre ikony z serii o Soniku.
Jeśli uda nam się dowiedzieć, jak to aktywować, może to będzie nasz portal do domu.
Czy wścibscy ludzie dotarli aż tak daleko?
Eggman, nada z... Spójrz na ten ogromny sterowiec nad głową.
Ta rzecz jest ogromna, przesłania połowę nieba.
Nie pozwolę, aby twoja ingerencja trwała dalej. Poddaj się lub ponieś konsekwencje.
Musimy uruchomić ten łuk. Zobaczmy, czy te glify reagują na dotyk.
Szybko, Oliwier, pomóż mi znaleźć coś, co wygląda jak przycisk start.
Być może wyryte runy trzeba będzie układać w określonej kolejności.
Intruzi, musicie natychmiast przerwać swoje próby. Podporządkujcie się lub zostaniecie zneutralizowani.
Szymon, spiesz się. Będziemy ich trzymać na dystans, jak najlepiej potrafimy.
Naciskam ten symbol. Słabo świeci. Inny symbol miga po lewej stronie.
Naciśnij, może to sekwencja.
Strzelają, wszyscy na dół.
Jeszcze jeden glif. Tam, cały łuk brzęczy.
Wirujące światło tworzy się w centrum. To musi być portal.
Skaczmy.
Idź już.
Czuję, jakby mój żołądek się przewracał.
Wszystko się kręci.
Już prawie wróciliśmy? To twój salon, prawda, Liza?
Tak jest, konsola jest tutaj i wszystko wygląda normalnie.
Dzięki Bogu. To był koszmar. Czy cud?
Więc to jest ludzkie królestwo. Jakież to dziwne.
Sonic poszedł za nami?
Wygląda na to, że tak. Teraz faktycznie stoisz w naszym świecie.
Powietrze wydaje się rzadsze, a tarcie jest inne. Mogę się tu poruszać jeszcze szybciej.
Wow, uważaj na lampę.
Przepraszam, jeszcze się przystosowuję.
To może być problematyczne, jeśli zaczniesz biec sprintem po mieście.
Czy ktoś lub coś jeszcze przeszło przez ten portal z tobą, Sonic?
Ten śmiech może oznaczać tylko jedno.
Spójrz na zewnątrz. Na niebie widać gigantyczny okręt wojenny, rzucający cień na budynki.
To katastrofa. Nasza rzeczywistość nie jest przyzwyczajona do latających okrętów wojennych i zaawansowanych technologicznie robotów.
W takim razie musimy powstrzymać Eggmana, zanim zniszczy twoje miasto.
Zobaczmy, czy uda nam się wezwać pomoc. Numer alarmowy 911 jest pewnie zalewany zgłoszeniami, ale powinniśmy coś zrobić.
Jasne. Sprawdzę wiadomości na telefonie.
Najnowsze doniesienia. Ogromny, zmechanizowany statek pojawił się na niebie nad naszym centrum. Obywatele są proszeni o ewakuację.
To już oficjalne. Miasto jest zagrożone.
Ja poradzę sobie z Eggmanem, ale wy, ludzie, musicie skoordynować swoje lokalne siły.
Zrobimy co w naszej mocy. Wyjdźmy na zewnątrz.
Na ulicach panuje chaos. Ludzie biegają, niektórzy filmują telefonami, szymonochody trąbią w ogromnym korku.
Spójrz, policja ustawiła barykady.
Proszę pani, proszę pana, proszę się schronić. Ta strefa jest zamknięta.
Mamy kogoś, kto mógłby pomóc.
A niebieski gadający jeż?
Nazywam się Sonic. Zatrzymuję Eggmana dla zarobku.
W tym momencie przyjmę wszelką pomoc, jaką możemy uzyskać. Nasza broń nie robi prawie nic temu statkowi.
Chodźmy, Sonic. Zrobimy co możemy, aby pomóc na ziemi.
Pokłońcie się przed moją niepowstrzymaną armadą, nędzni ludzie.
Już niedługo ten wymiar będzie należał do mnie.
Wysłał więcej dronów. Spadają falami, atakując cywilów.
Sonic, możesz tam pójść i sabotować ten pancernik?
Mogę spróbować, ale coś wzmacnia moc Eggmana w tym wymiarze. Jest tu o wiele groźniejszy.
W takim razie zbierzemy wszystkie pozostałe pierścienie, jeśli to pomoże twoim umiejętnościom.
Dobry pomysł. Mogą być rozrzucone. Rozdzielmy się. Oliwier, chodź ze mną. Szymon, zostań z Soniciem.
Wszyscy bądźcie czujni. Eggman wystrzeliwuje ciężką artylerię. Oczyśćcie teren.
Tutaj, za tym zniszczonym Szymonochodem świeci pierścionek.
Weź to. Potem poszukajmy wokół skrzyżowania.
Sonic, za tobą nadlatują drony!
Widzę ich. Pozwól mi się tym zająć.
Żałosne. Zobacz potęgę mojego osobistego mecha.
Ten wielki robot wygląda jak ostatni boss ze starszej gry o Sonicie, tylko większy.
Rzeczywiście, jest ogromny, depcze Szymonochody, jakby były niczym.
Jeśli wchłonę wystarczająco dużo energii pierścienia, może uda mi się go uszkodzić. Szymon, rzuć mi cokolwiek znajdziesz.
Oliwier, Liza, macie pierścionki?
Mamy dwie. Łap!
Mam ich! Eggman, ty wścibski gryzoniu, pokażę ci prawdziwą moc.
Wszyscy, cofnijcie się. Ta rzecz zaraz wystrzeli.
Jeśli wybuchnie budynek, może zawalić się połowa bloku.
Nie możesz tego robić wiecznie. Ta rzeczywistość karmi moją technologię w sposób, którego nie możesz sobie wyobrazić.
Zajmijcie go czymś. Ewakuujemy cywilów z kilku następnych ulic.
Mech się ładuje. Sonic, uważaj.
Potrzebuję więcej pierścieni. Moja energia spada.
Szymon, widzisz coś jeszcze?
Nie udało się. Jedyne pierścionki, które znaleźliśmy, zostały zużyte.
To już koniec. Przygotujcie się na mój ostateczny plan awaryjny. Generator wymiarów więziennych.
Co teraz?
To nie może być nic dobrego.
Rzeczywiście. Uwięznę każdego z was, łącznie z Soniciem, w pustce poza czasem i przestrzenią.
Nie, jeśli ja cię najpierw powstrzymam.
Żegnaj, Sonic. Żegnajcie, głupi ludzie. Możesz oglądać, jak twoje miasto rozpada się w nieuniknionym limbo.
Przyciąga wszystko.
Siła grawitacji jest szalona.
Tails, trzymaj się!
Próbuję, ale maszyna Eggmana przejmuje kontrolę nad moim sprzętem.
Oni zniknęli. Cały pancernik, mech, wszystko po prostu zniknęło.
Miasto nadal stoi, ale ponieśliśmy wiele zniszczeń.
To było nieszymonowicie blisko.
Odejdźcie, ludzie. Główne zagrożenie zniknęło, ale mamy poważne zniszczenia.
Więc Sonic nas uratował, ale ostatecznie wraz z Eggmanem przenieśli się do wymiaru więziennego.
Pytanie brzmi, co będzie dalej?
Nie mamy pojęcia, czy wrócą.
Wy trzej, władze chcą porozmawiać. Musimy dowiedzieć się, jak to się zaczęło.
Czy mamy kłopoty?
Włączyliśmy tylko starą konsolę.
Dokładnie, nic z tego nie było celowe.
Rozumiem, ale wyżsi rangą żądają odpowiedzi. Proszę o współpracę.
Wyjaśnij wszystko od góry. Twierdzisz, że zostałeś wciągnięty do świata gry.
Tak, dokładnie o to chodzi. Był błąd i wylądowaliśmy w wymiarze Sonika. Potem uciekliśmy, ale Sonic i Eggman też.
Walczyli tu w naszym mieście.
Musiałeś widzieć ten gigantyczny okręt wojenny i wszystkie te roboty.
Oficjalnie mamy niezidentyfikowane zagrożenie, które na krótko zaatakowało i zniknęło. Ta rozmowa o Soniku i Eggmanie jest niekonwencjonalna.
Rozejrzyj się po mieście, ludzie to widzieli.
Mówimy prawdę.
Być może w to wierzysz. Niezależnie od tego, pozostaniesz pod obserwacją, dopóki nie ustalimy twojej dokładnej roli.
Nie chcieliśmy, żeby cokolwiek takiego się wydarzyło.
Sonic zaryzykował życie, aby nas chronić, a potem został wciągnięty do więziennego wymiaru wraz z Eggmanem.
Teraz, Szymonie, musimy wziąć na siebie winę.
Będzie pan przetrzymywany do czasu, aż władze miasta podejmą inną decyzję.
To takie niesprawiedliwe.
Tymczasem w mieście trwają prace remontowe, zniszczone budynki, zniszczone ulice. Wszystko.
Przynajmniej na razie zagrożenie minęło, ale ten wymiar może nie być trwałą pieczęcią.
Jeśli Eggman i Sonic znaleźli tu kiedyś drogę, mogą to zrobić ponownie.
Albo może pozostaną zamknięci na zawsze. Nie mamy sposobu, aby się dowiedzieć.
Mam tylko nadzieję, że Sonic jest w porządku. On tylko próbował pomóc.
Jesteśmy mu winni naszą wdzięczność, a także wsparcie, jeśli kiedykolwiek uda mu się wrócić.
Módlmy się, żeby władze wkrótce zdały sobie sprawę, że nie jesteśmy przestępcami.
Przenosimy cię do innej lokalizacji. Na zewnątrz czeka pojazd transportowy.
Inna strona? Świetnie.
Posłuchamy cię, ale proszę, nie traktuj nas tak, jakbyśmy to my to zorganizowali.
Ja tylko wykonuję rozkazy. Chodźmy.
Szymon, Liza, trzymamy się razem, bez względu na to, o co nas proszą i dokąd nas zabiorą.
Zdecydowanie, nikt z nas się nie rozstał.
Dokładnie. Teraz możemy polegać tylko na słowie drugiej osoby.
Myślisz, że Sonicowi uda się wydostać z tego więziennego wymiaru?
Jeśli ktokolwiek może, to on, Tails i reszta. Zatrzymali Eggmana niezliczoną ilość razy w świecie gry.
Ale to jest prawdziwe życie. Stawki i zasady mogą być inne.
Chyba wszystko, co możemy zrobić, to czekać i obserwować.
I miejmy nadzieję, że miasto szybko się podniesie. Ludzie muszą być przerażeni.
To prawda.
To może być dopiero początek. Jeśli Sonicowi uda się powrócić, może będziemy mieli szansę oczyścić nasze imiona lub stawić czoła większemu chaosowi.
Tak czy inaczej, jesteśmy w Szymonem środku tego wszystkiego.
Będziemy gotowi.
Proszę przejść dalej.
Dobra, już idziemy.
Przynajmniej teraz nie jesteśmy w bezpośrednim niebezpieczeństwie.
Ufajmy, że w końcu zostaniemy uwolnieni.
I miejmy nadzieję, że Sonic i jego przyjaciele poradzą sobie z Eggmanem po drugiej stronie, gdziekolwiek się znajdą.
Jeśli jest coś, co wiemy z tych wszystkich gier, Sonic nigdy się nie poddaje.
Zgadza się. Jeśli jest najmniejsza szansa, znajdzie drogę.
Miejmy nadzieję.
Proszę wejść do środka transportu.
No to już koniec, ruszamy.
Przynajmniej miasto ma szansę na spokojną odbudowę, przynajmniej na razie.
No to jedziemy razem, chłopaki.
Razem zawsze.